Według mnie w szkole u nas jest zdecydowanie wyjątkowa możliwość bycia kimkolwiek się chce. To jest bardzo rzadko spotykane, nawet w dzisiejszych czasach, co jest bardzo przykre. E, szkoła uczy tego, że niezależnie od tego, jakiej jesteśmy orientacji, płci, koloru skóry, narodowości czy pochodzenia, czy też poglądów politycznych, każdy jest sobie równy i każdy zasługuje na te same prawa. Każdy opowiada swoją historię i każdy ma tą historię równie ciekawą.
Powiedziałbym, że jest to taki hub y, twórczości, kreatywności.
Jest to liceum, e, chyba w dużej mierze raczej artystyczne, tak, gdzie rzeczywiście uczymy się rzeczy związanych z filmem, w takiej formie liceum, ale jednocześnie mamy do tego przedmioty filmowe, gdzie rzeczywiście w praktyce możemy się nauczyć tego zawodu. Co dla mnie jest bardzo fajną opcją, prawda, ponieważ tak realnie to w technikum taka forma jest preferowana, a tutaj w liceum rzeczywiście możemy i uczyć się zawodu, i ogółem kształcić się stricte pod maturę, więc myślę, że to jest na pewno ogromny plus.
To jest przestrzeń, w której możemy wykorzystywać swoją kreatywność w filmie i, e, i się zapoznawać tak naprawdę z tym, z tą branżą. E, dlatego uważam, że to jest najbardziej wyjątkowa rzecz w naszej szkole i zdecydowanie moja ulubiona.
Chcę zacząć cytować Asterixa i Obelixa <laughs> i Misję Kleopatrę, że najważniejsi są ludzie, no. No tak, no powiedziałbym, że najważniejsi są ludzie, no. Atmosfera, która tutaj się tworzy. Nie w każdej szkole jest klimat. Właśnie tworzy się takie bardzo hermetyczne, specyficzne grono, które bardzo do siebie pasuje, po prostu.
W szkole średniej nie zdarza się zbyt często mimo wszystko, że można rzeczywiście tych y, kilku podkierunków na jednym zwykłym spróbować. Y, I to na pewno mnie cieszy i też chociażby, że można pochwalić się dużymi, różnymi projektami, że mamy też kino, więc rzeczywiście tutaj jest przestrzeń, jest sprzęt, są rzeczy do tego, aby w jakimś stopniu rozwijać się, czy to właśnie filmowo, czy to na przykład aktorsko, bo można na przykład robić różnego rodzaju przedstawienia i mogę na przykład patrzeć na to, jak osoby z mojej klasy rzeczywiście grają na takiej prawdziwej scenie, w takim prawdziwym kinie yy, i odgrywają tam jakieś role.
Możemy tworzyć historię dzięki kamerze, dzięki światłu, dzięki statywowi i to jest niesamowite, że ta um- możliwość krea- kreatywnego myślenia się tutaj wyzwala faktycznie. I to jest na tak.
W naszej szkole morale są U nas edukacja jest na tak.
Na tak.
W naszej szkole dbanie o uczniów jest
Na tak.
U nas historia filmu jest na tak.
Polskie kino studyjne w naszej szkole jest na tak. Liceum Filmowe i Kreacji Gier jest na tak.